Cześć, witam Was, banano1996. Dzisiaj, tak naprawdę jutro, będzie mecz Bayeru Leverkusen z Schalke Gelsenkirchen w ramach 21. kolejki niemieckiej Bundesligi. Z tego powodu otworzymy sobie 6 saszetek z Champions League z naklejkami, ponieważ mam jeszcze kilka tych saszetek i wydaje mi się, że fajniejsze rozwiązanie będzie pokazywać wam filmy właśnie z saszetkami w charakterze jakiegoś meczu bądź ligi, niżeli by normalne otwieranie normalnych saszetek tak po prostu. Może zrobimy kiedyś taki większy unboxing, nawet do 10 minut. Na razie sobie, słuchajcie, otworzymy 6 saszetek, jedziemy. Mimo wszystko, że będzie to mecz pomiędzy Bayernem Leverkusen i Schalke, no to trafiamy oczywiście Leo Messiego, tego też byśmy chcieli trafić. I co więcej, liczy się wszystko. Herb, piłka, nie, Boże, bez piłki. Liczy się chyba tylko herb i gwiazdy, bo nic innego, słuchajcie, nic innego no nie ma. Żadnych gwiazd Schalke ani Bayeru Leverkusen. Gibbs, Ajetti i jest herb Atletico i proszę bardzo, Schalke wychodzi na jednobramkowe prowadzenie po golu Huntelaara, jeżeli tak możemy powiedzieć. A może sobie ustawimy go tutaj, że tu będzie Schalke, a tu będzie Bayern. A wiecie co? Poczekajcie chwilę. O, wygląda to mniej więcej w taki sposób. Tu Schalke, tu po prawo Bayern, po lewo Schalke, a może odwrotnie, bo to będzie Bayern będzie gospodarzem tego spotkania, więc Klaas-Jan Huntelaar przejdzie sobie na stronę Schalke. Takie trochę zamieszanie, ale dobra. Tu jest Schalke. Wszystko widać, jeszcze oddalimy. I drugą saszetkę otworzymy. Co my tam mamy? Mamy Bystrowa. No, proszę bardzo. I jest i on, jest i Lionel Messi, a więc już mam całą Barcelonę, słuchajcie, ułożoną. Nie wiem za bardzo, jak go tutaj położyć, właśnie Leo Messiego, no trudno, no nie będzie. Położę go sobie z boku tak, że za kadrem nie będzie go widać. A otwierałem sobie tam z dwie saszetki, tak sobie otworzyłem.
Ramirez i Josue. Otworzyłem sobie tak dwie saszetki poza kadrem i nie trafiłem Messiego. Myślałem, że tam trafię. A jakbym trafił w tych, to bym wam nie pokazał, ale jestem bardzo zadowolony, że jest to Lionel Messi. Jeszcze tylko dwóch zawodników świecących Stars in Action i będę miał całą ich kolekcję. Stars in Action oczywiście. Koch na razie. No nie, to jest tylko Yaya Touré. On jest? Jego chyba też nie mam. To bardzo fajnie, bo chyba nie, Yaya Touré na pewno nie mam. Chyba nie. Kaka. No, zawodnik CSK i Jackson Martinez. Na razie 1-0 jest po stronie Bayernu Leverkusen. I po stronie Schalke po golu Klaas-Jana Huntelaara w pierwszej saszetce. Zobaczymy. O, już jest chyba remis. Już jest remis, bo jest Filip Wollscheid i jest 1-1. Chediu. Zawodnik Celticu. No na razie. Chyba jakbyśmy grali mecz Ligi Rosyjskiej, na przykład Zenitu, no to wtedy by było dużo tych zawodników, bo już ma trzech albo czterech nam się trafiło. Słuchajcie, dwie ostatnie saszetki. Czy będzie ostatnie 10 szans obydwóch zespołów na zdobycie jakiegoś przyzwoitego rezultatu? Na razie 1-1. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Ale ten mecz dopiero jutro. Toni Kroos, Bolanos, Mendes, Arbolea i Estrada. No i słuchajcie, na razie remis. Na razie remis. No a że to jest spotkanie ligowe, czy się zakończy remisem? Czy jestem dobrym prorokiem? A może któraś z drużyn w ostatniej chwili dosłownie wygra? W ostatniej, szóstej saszetce. Popatrzmy. No jest bramka dla drużyny Bayeru Leverkusen. Jest herb Benfiki, ale to nas nie obchodzi w tym momencie. Czyj herb, bo nie ma nic tutaj z tych dwóch drużyn. Schürrle, Ali, gdyby to było wcześniej, on chyba był w Schalke, coś mi się wydaje, ale na pewno w jakimś niemieckim klubie. No i kolejny zawodnik z Zenitu. A więc tak wygląda nasza nasz meczyk. Wygrała drużyna Bayeru Leverkusen, która wprawdzie przegrywała 1-0, ale po golu Huntelaara, ale potem dwa trafienia. Najpierw jedno zaliczył obrońca Wollscheid, a drugie Reinatz. A więc tak to się kończy. Ponadto jeszcze jestem poszczególnie zadowolony z tego, też zadowolony z tego, że trafiłem Yaya Touré, chociaż nie wiem, czy go mam, być może go mam, chociaż nie pamiętam. I jeszcze Lionela Messiego. W końcu mam całą Barcelonę. Wydaje mi się, że jeszcze będzie taki mecz jakiś, jak znajdę jakiś fajne spotkanie, a na razie, no to co, na razie trzeba się pożegnać i do następnego unboxingu. Na razie, cześć.